Przy kryzysach na rynkach finansowych warto zwrócić uwagę na pewien wskaźnik, który obrazuje, jak zmieniają się nastroje inwestorów. Takim wskaźnikiem jest VIX, który nazywany jest jednocześnie indeksem strachu i bazuje on na zmienności rynku opcji w Stanach Zjednoczonych na indeks S and P pięćset. Ten indeks dosyć mocno wzrósł w poprzednim tygodniu na koniec lutego w związku z bardzo silną wyprzedażą na Wall Street. W przypadku Wall Street obserwowaliśmy spadki praktycznie dzień z rzędu na poziomie czterech do nawet sześciu procent i indeks VIX wzrósł do poziomu czterdziestu punktów. Jedynie tylko kilkukrotnie w historii obserwowaliśmy takie poziomy, choć dosyć brakowało jeszcze do najwyższego poziomu w historii, czyli do poziomu osiemdziesięciu punktów. Ten poziom notowany był w okresie ostatniego kryzysu finansowego, natomiast w ostatnich latach, w momencie dosyć dużych spadków na Wall Street, obserwowaliśmy poziomy od okolic dwudziestu pięciu do poziomu czterdziestu punktów. Indeks VIX jest pochodną rynku opcji na indeks S and P pięćset w Stanach Zjednoczonych, natomiast istnieją kontrakty terminowe na indeks VIX, wobec czego inwestorzy mogą wykorzystać tą zmienność, która w tym momencie panuje na rynkach.